Jesteśmy z Warszawskiej Akademii Piłkarskiej. Działamy na Bemowie, na Ursynowie, na Okęciu też powstała drużyna. Od 3 lat mamy już spójną drużynę. Zachęcamy wszystkie zawodniczki, żeby przychodziły do nas. Bawimy się, gramy. Dzisiaj jesteśmy na turnieju. Udało się przejść do fazy mistrzowskiej, więc trzymajcie za nas kciuki.
Jeżeli chodzi o atmosferę na tutaj turnieju, w którym mamy możliwość gościć, to jest bardzo dobra atmosfera. Też zaznaczę, poziom gry jest tutaj po dziewczynach widać, że każda trenuje w klubach. My z racji swojego wypełnionego zawodu mamy mniejszą możliwość trenowania, lecz każda z nas tutaj obecnych kiedyś zawodowo grała w piłkę nożną, a dzisiaj, jeżeli mamy tylko możliwość, to korzystamy z zaproszeń i przyjeżdżamy z chęcią na takie turnieje.
Jestem zaskoczona taką ilością drużyn. Bardzo dużo jest, bardzo jest dużo dziewczyn. Nie wiedziałam, że tyle osób, tyle kobiet gra w piłkę nożną. Organizacja jak zawsze najlepsza. Wszystko dopięte na ostatni guzik.
Dziś niedzielę, żeby przyjechać i rywalizować z drużynami z województwa mazowieckiego. Myślę, że Radom też, tak? Więc
My jesteśmy zadowoleni, że możemy tutaj pograć. Jest poziom wyższy. Możemy razem jakoś się zegrać. Zebrałyśmy się tak, jak się zebrałyśmy. Nie wszystkie niestety mogły do nas dojechać, jeśli chodzi o naszą reprezentację, ale naprawdę dużo zabawy, przede wszystkim gra fair play.
Kim jesteśmy? Drużyną! To będzie wojna! To wygra mecz!
Witam, przyjechaliśmy na turniej Ladies Cup z Ostrowca Świętokrzyskiego. Dowiedzieliśmy się o turnieju tak naprawdę przez stronę Facebooka, gdzie udało nam się zgłosić zespół. Tutaj nasza drużyna jest złożona dziś z zespołu seniorskiego po części oraz juniorskiego. Sekcja nasza powstała 3 lata temu. W tym roku udało nam się zebrać zawodniczki, które wystartowaliśmy tak samo w trzeciej lidze kobiet świętokrzyskiej, gdzie zajmujemy drugie miejsce. Z zespołem juniorskim awansowaliśmy do makroregionalnej ligi. I tutaj przyjechaliśmy się pobawić na zakończenie takiego okresu roztrenowania po przygotowaniach po lidze całej i dobrze się bawimy. Udało się wyjść z grupy, teraz akurat przegraliśmy mecz z Zamłyniem Radom 1-0, ale nie chylimy głowy, bawimy się dalej i walczymy do końca.
Na boisku A, gdzie będzie rywalizowała grupa Open, zobaczymy na pewno drużynę Kowala.
Cześć, jestem Zosia. Gram w drużynie Like a Girl i właściwie najlepiej się czuję na pozycji pomocnika. Zobaczymy, czy uda mi się na tej pozycji zagrać. Jest to mój, jak i koleżanki tutaj obok, debiut na Ligowcu. Bardzo cieszymy się, że możemy wziąć udział w tym wydarzeniu. No wydaje się, że jest to dosyć duże wydarzenie i poziom rozgrywek wydaje się być dosyć wysoki. Trochę nas zaskoczył, <laughs> można nawet powiedzieć. Koleżanka może powie dwa słowa o tym, jak jej się grało do tej pory.
Dziękuję Ci, Zosiu.
Proszę.
Grało się bardzo dobrze, bardzo dziękuję. Wszystkie mecze przegrałyśmy, natomiast to nie powstrzymuje dalszego ducha walki, przede wszystkim tej sportowej atmosfery, dla której tutaj właśnie przybyłyśmy. Także bardzo dziękujemy za zaproszenie Ligowców.
Chcielibyśmy więcej takich turniejów, ponieważ dzięki temu możemy spojrzeć na inne drużyny i porównać się do nich i spojrzeć też, jak grają inni.
Zacznijmy może od tego, że chciałbym bardzo serdecznie podziękować w imieniu własnym organizatora, właściciela firmy, ale także całego zastępu ludzi, bez których dzisiejszy dzień nie mógłby się odbyć, bez sędziów, bez Sebastiana, którego na pewno znacie, który też tutaj bardzo pomaga. Jest nam niezwykle miło, że aż 16 drużyn zdecydowało się wziąć udział w naszym turnieju. To dla nas wielki zaszczyt i takie, no cóż, że po prostu musimy robić dalej te turnieje. Żeby nie przedłużać, przejdziemy do wyróżnień indywidualnych. Bramkarką turnieju uznaliśmy Joannę Bugajską z drużyny Diamond United. Zapraszamy. Teraz klasyfikacja asyst, królowa asyst Martyna Ściegienna, KS Raszyn. 4 asysty. Gratulacje. No i przed nami dwa wyróżnienia, które zdecydowaliśmy się przekazać w jedne ręce. Królowa Strzelczyń oraz MVP turnieju Wioletta Tkaczyk z Zamłynie Radom. Wielkie gratulacje. Życzymy powodzenia, bo naprawdę talent czystej wody. Oby z radością, a rozwoju kobiecej piłki. Oczywiście ten wybór był trudny, jest tu sporo dziewczyn, które grają naprawdę super piłkę, także fajnie, że u nas w Ligowcu. Przechodzimy do wyróżnień drużynowych. Czwarte miejsce drużyna WAP Bemowo. Zapraszamy, kapitan.
Wiktoria tutaj jako nadzieja kobiecej piłki w przyszłości wręcza puchary, to już nasza taka świecka tradycja. Trzecie miejsce drużyna Raszyn 1 oczywiście. Dziękujemy. Raszyn wystawił dwie drużyny, także cieszymy się, że tak licznie drużyna z Raszyna nas tutaj odwiedziła. No i wielki finał. Tak naprawdę emocje były ogromne. Myślę, że wielkie brawa jak i dla przegranych, jak i dla wygranych, bo tu naprawdę było o włos. Drugie miejsce drużyna Zamłynia Radom. Zapraszamy kapitanie. To naprawdę było na co popatrzeć w meczu finałowym, kawał dobrego futbolu. I zwyciężczynie tegorocznego turnieju Ligowiec Ladies Cup, drużyna Diamonds United. Zapraszamy. Zapraszamy może w takim razie całą drużynę. Dobrze, oczywiście, proszę.
Ja bym chciała bardzo podziękować za możliwość uczestnictwa w tym turnieju. Naprawdę było rewelacyjnie, lepiej niż w zeszłym roku, także oby tak dalej. Dziękuję wszystkim drużynom i gratuluję osiągniętego miejsca. I teraz chwila dla nas, uwaga, przepraszam.
Dobrze. Dziękujemy w takim razie. Prosimy się nie rozchodzić. Zapraszamy na początek wszystkie cztery drużyny do bramki na takie pamiątki. Jako właściciel firmy Ligowiec, organizatora wraz z całym swoim zespołem, chcieliśmy bardzo podziękować wszystkim drużynom, aż 16 drużyn z całej Polski, można powiedzieć, bo mamy drużyny i z Radomia, i z Ostrowca. Super atmosfera, zaczynaliśmy od 6, później było 8, później 12, później, a teraz jest już 16 drużyn, a mogło być więcej.
A mogło być więcej, tylko nie mieliśmy fizycznie czasu, żeby to zrobić.
Sebastian jest osobą, bez której te turnieje i rozgrywki piłki damskiej nie mogłyby się odbyć. Sebastian, promotor piłki kobiecej w Ligowcu.
Tak, kilka lat temu wpadłem na pewien pomysł, że w końcu piłka nożna powinna być dla wszystkich. Zostałem wciągnięty do drużyny kobiecej, która wtedy się nazywała Czujne Ważki. I od tamtego momentu zostałem zarażony kobiecą piłką. Postanowiłem coś działać ku temu. Namówiłem Adama, aby zorganizować takie rozgrywki w postaci turnieju piłki nożnej Ligowiec Ladies Cup. Dzisiaj mamy już czwartą edycję takiego turnieju. W tym roku także ruszyliśmy z ligą i robimy wszystko ku temu, aby Warszawa i kobiety z Warszawy grały w piłkę. No.